Witajcie! Dziś opowiemy o testowych rakietach III Rzeszy, które odmieniły świat technologii rakietowej. Porzućmy na chwilę obraz broni. Dla niemieckich inżynierów rakiety były mobilnymi laboratoriami technologii. Najważniejsze innowacje rodziły się właśnie na poligonach. Tutaj testowano rozwiązania, które wyprzedzały swoją epokę. Po raz pierwszy na szeroką skalę użyto telemetrii radiowej. Przesyłano dane o locie w czasie rzeczywistym na Ziemię. Wyobraźcie sobie, prędkość, temperatura silnika, stabilność, te wszystkie dane dostępne od razu dla inżynierów. Telemetria z rakiet V2 była czymś wyjątkowym i zainspirowała przyszłe technologie kosmiczne. Przełom przyniosły również żyroskopy. Rakiety mogły same korygować kurs bez pomocy operatora. To właśnie na testach rakiet rodziły się podwaliny autopilotów dla przyszłych samolotów i statków kosmicznych. Odwaga inżynierów doprowadziła także do prób lotów suborbitalnych, czyli sięgania powyżej 100 km wysokości. Rakieta V2 była pierwszym obiektem stworzonym przez człowieka, który przekroczył granice kosmosu. To wydarzenie otworzyło całkiem nowy rozdział w historii eksploracji kosmosu. Co ciekawe, po wojnie większość tych technologii trafiła do dwóch supermocarstw: USA i ZSRR. Pracujący nad rakietami niemieccy inżynierowie, dokumentacje i urządzenia stali się fundamentem zimnowojennego wyścigu kosmicznego. Testowe rakiety III Rzeszy były dowodem, że rewolucyjne technologie mogą zmieniać świat niezależnie od kontekstu politycznego. Dziedzictwo tych technologii trwa do dziś, a ich wpływ na naukę i przemysł kosmiczny jest nie do przecenienia.